Temat włókna surowego i preparatu mlekozastępczego dla cieląt jest jednym z tych, o których rozmawiamy na wielu, wielu różnych konferencjach.
The topic of crude fiber and calf milk replacers is one that we talk about in many, many, many different forums.
Włókno surowe jest miarą stężenia włókna w produkcie.
Crude fiber is a measure of the fiber concentration.
I oczywiście mleko zwykle włókna nie zawiera.
And of course, milk normally has no fiber. There is no vegetable ingredients in whole milk.
W pełnym mleku nie ma składników roślinnych. Jednak kiedy dodamy do preparatów mlekozastępczych dla cieląt jakichkolwiek składników roślinnych, być może dodamy trochę białka sojowego lub glutenu pszennego, to te białka pochodzenia roślinnego będą na ogół miały w sobie trochę włókna surowego.
However, when we add to calf milk replacers any vegetable ingredients, perhaps we're adding some soy protein to the milk replacer or wheat gluten to the milk replacer, those vegetable sources will generally have a little bit of crude fiber. Now, not always, but some of these vegetable proteins will have enough for us to be able to measure when we do the test.
Zdarza się, że niektóre z tych białek roślinnych będą miały go wystarczająco dużo, abyśmy mogli je zmierzyć, gdy wykonamy test. Tak więc włókno surowe jest wskazówką o białkach pochodzenia roślinnego w naszym preparacie mlekozastępczym dla cieląt.
So crude fiber is an indication of vegetable sources in our calf milk replacer.
Ważne jest, aby zdawać sobie sprawę, że nie wszystkie białka roślinne będą miały w sobie wystarczającą ilość włókna surowego, abyśmy mogli je zmierzyć.
It's important to recognize that not all vegetable proteins will have enough crude fiber for us to actually measure. So it's somewhat of an incomplete test, but it is one that when we see crude fiber on the label greater than about 0.15%, it's a clear indication that that milk replacer formula contains some vegetable proteins.
Jest to więc nieco niemiarodajny test. Jednak gdy widzimy na etykiecie, że włókno surowe jest większe niż 0,15%, jest to wyraźna wskazówka, że ten preparat mlekozastępczy zawiera pewne ilości białka roślinnego.
So it's a general indication of quality.
Jest to więc ogólny wskaźnik jakości. Wraz ze wzrostem poziomu włókna surowego, szczególnie powyżej 25%, strawność tego preparatu mlekozastępczego spada.
As crude fiber level gets higher, particularly above 0.25%, that's an indication that the digestibility of that milk replacer is going to be lower, and the performance of the calves will be lower as well.
A co za tym idzie, efektywność odchowu cieląt również będzie niższa. Czyli powyżej 0,25% musisz być ostrożnym i naprawdę przeanalizować, czy ten preparat mlekozastępczy spełnia Twoje cele jako producenta, zarówno w zakresie optymalnego wzrostu cieląt i przyszłej produktywności.
So above 0.25%, it's time to be careful and really scrutinize whether that quality of milk replacer meets your goals as a producer for optimal growth of your calves and future productivity.